Dobry, witamy na kanale pana Roberta. Pierwszy raz zgodził się powiedzieć parę słów dla naszej telewizji. Także Robert, no w skrócie o sobie, coś tam i głównie tam o przygodach na planach. Zresztą no, twój czas, mów co chcesz.
Pozdrawiam na początku ciule statystów z Polski. <laughs> Zambony.
No niesamowite warunki dzisiaj.
Tak, teren kościelny na UKSW, Debajtis. No cóż mogę powiedzieć. Od 2004 roku statystuję. Przez ten czas poznałem setki, a nawet tysiące i statystów, i epizodystów, i odtwórców. No i muszę przyznać, że jest to super zabawa.
A Robert, ja chciałem jeszcze zapytać, bo czy to jest twoje główne zajęcie, czy łączysz to z pracą zawodową? Czy jest to taka hobby, przyjemność?
Nie no, to z pracą zawodową muszę połączyć. Tak jak dzisiaj jestem po nocy. Po nocy przyjechałem na plan, a po planie mam noc w domu i jadę z powrotem do pracy.
No i a jak wtedy fizycznie to wytrzymujesz? Po całej nocy w pracy jeszcze na cały dzień planu? Bo plan zapowiada się 12-godzinny.
No, jak praktycznie każdy plan.
Minimum.
Aczkolwiek w tej agencji to stawiam, że będzie dłuższy plan niż 12 godzin. <laughs> Nie będę wymieniał.
Także Robson, jako że jest to kanał taki dla statystów, to podpytam cię trochę o takie rzeczy, które tam może bardziej statystów na razie interesują. Powiedz mi, a od kiedy, jak długo chodzisz w ogóle i jak często zdarza ci się być na planach?
No, od 2004 roku i praktycznie kiedy tylko się da.
To mówiłeś, ale tak. Ale lubisz w ogóle to? Lubisz?
No, nie chodzę dla pieniędzy, bo jak wiadomo, pieniądze są z tego małe, ale z relaksu psychicznego.
A fajnie, fajnie, bo ja cię już jakiś czas spotykam na planach, także przejdźmy dalej. A jeszcze zapytam, bo może ci się coś przypomina, czy może pamiętasz, czy zdarzały się jakieś takie sytuacje, nie wiem, śmieszne, jakieś takie dramatyczne, może jakieś katastroficzne na planach? Co?
Śmieszne sytuacje, że po planie byłem jako jedyny przebrany w mundur policyjny i zapomnieli o mnie, pojechali i wracali w połowie drogi po mnie.
Nawet takie sytuacje się zdarzały.
No, na jednym seriali zapomnieli o mnie i wracali po mnie.
Bo ja ostatnio słyszałem tu, jak rozmawialiśmy, że koleżankę w kibelku zamknęli, już złożyli drzwi i odjechał ten samochód. I
A to raz byłem na planie, gdzie miałem grać epizod i miałem oczekiwać w barobusie i przysnęło mi się, jak się obudziłem, to już nie było planu, tylko sam barobus został.
no właśnie zdarzają się takie niesamowite, trudne sytuacje.
Zdarzają się. No.
A takie, jeżeli chodzi o czas pracy, bo często są długie te plany, jakoś wspominasz jakiś plan taki długi, wyjątkowo długi, gdzie bez końca tak jakby ciągnął się w nieskończoność, czy nie miałeś takich planów?
Był. Stawka większa niż śmierć. W Modlinie byliśmy. No to plan się przedłużył do 18 godzin.
O, to sporo.
I czekaliśmy dodatkowo jeszcze 3 godziny na aktorów, którzy musieli zjeść i się przebrać. I wtedy byliśmy po ponad 24 godzinach w Warszawie.
O, to ładnie, z dojazdem.
No.
O, to zapytam, Robert, teraz o jakieś takie role, które zapamiętałeś, czy tam takie epizody, czy jakieś fajne historyczne tam przebiórki, które pamiętasz i które gdzieś tam utkwiły ci w pamięci.
Znaczy w historycznych to raczej nie gustuję, poza historycznymi, poza Klosem to raczej nie jeździłem. Natomiast grałem praktycznie 50% zawodów, jakie istnieją w naszym kraju. <laughs> Poza lekarzem, psychiatrą, ginekologiem, żołnierzem, strażakiem, policjantem. To jeszcze były też no, najróżniejsze role.
Mhm.
No, trzeba się dostosować do wszystkich sytuacji. Są to zarówno i epizody, i statystowania, także co dają, to się bierze. To nie ma co wybrzydzać.
Ja akurat tak z ciekawości zapytam, jako że ja już powiedziałem, że jestem stuprocentowym statystą, czy tak jakby nie masz problemu, lubisz epizody, tak? Lubisz przygotowywać się do jakichś ról, uczyć się tekstu?
To znaczy statystowanie, wydaje mi się, ja zaczynałem od statystowania, tak, no trzeba dać się zauważyć, epizody jak najbardziej, aczkolwiek mnie to nie zniechęca, żeby przychodzić na statystowanie. Wiadomo, że na epizodzie są dużo większe pieniądze, na statystowaniu dużo mniejsze, ale nie ma co wybrzydzać, tak? Bierze się to, co jest i...
No ja to jeszcze pytam zawsze o taką rzecz, bo jak kiedyś mówiłem, że są takie dwie szkoły, czy na przykład jeżeli tam garderoba chce, żebyś przyniósł, na przykład przypuśćmy, bo zdarza się, trzy zestawy ubrań, czy jesteś fanem, żeby to przynosić, czy raczej przyjeżdżasz i znaczy, no po prostu skazany jesteś na garderobę, jak to u ciebie jest? Czy jest to dla ciebie problem na przykład, żeby coś zabrać z domu, czy nie? Bo to głównie interesuje tacy, co zaczynają, no.
To znaczy powiem tak, właśnie z tym zabieraniem trzech kompletów ubrań na plan, no to dla mnie to jest śmiech na sali, ponieważ wydaje mi się, że po to jest ta garderoba i po to jest ten bus cały z tymi ciuchami, tak, żeby ubierać. No dlaczego aktorowi nie powiedzą, żeby przyjechał ze swoimi rzeczami na plan, a statysta gorszy niby ma ze wszystkim wozić, tak? Okej, ja mogę zabierać ze sobą 3 komplety ubrań, mogę nawet wziąć 20, tylko nie za każdy komplet ubrań mi zapłaca, ponieważ to później trzeba uprać, tak, wyprasować, a nie wymagania, proszę wziąć garnitur, 50 koszul i 3 pary butów i najlepiej jeszcze ze 20 zegarków.
No oczywiście, no zgadzam się, zgadzam.
No. To może jeszcze ze sobą będę brał kamerę, reżysera i scenarzystę, no i może swój obiekt udostępnię, no, w tej scenie za statystowanie. No. Za wszystko się płaci w tym kraju, także to tak jak pracownik w sklepie by kazał, by miał iść w swoich ciuchach do pracy, tak? I w swojej koszulce kupić sobie swoje koszulki, swoje buty.
No i to jest właśnie słuszne spostrzeżenie. Także jak dochodzą słuchy tam za granicą, jeżeli istnieją takie sytuacje, za każdy komplet czy jakiś gadżet, który się przynosi, jest dodatkowa opłata. Także my przejdziemy dalej, bo tu jest piękne klimaty są.
Właśnie te spotkania na planach dają taką możliwość bycia w takich ciekawych miejscach. I tutaj Robert jest na karuzeli takiej śmiesznej teraz. Jak się czujesz na tym dziku? <laughs>
Powiem tak, na planach jest o tyle fajnie, że człowiek może poczuć się jak małe dziecko. Robi coś, czego by nie zrobił w normalnym życiu i nikt na to nie zwróci uwagi, bo tutaj wszyscy nieraz się świetnie bawią, nieraz jest fantastyczny klimat i w sumie na planie to się chodzi też nie dla pieniędzy, tylko dla klimatu, dla ludzi, którzy tu są, żeby można było z nimi porozmawiać, żeby można było się pośmiać. Są takie plany, po których się żałuje, że się było na tym planie, no ale no, są plusy zawsze i są minusy. No, nigdy się nie da tak, żeby było cudownie.
No generalnie tak jest, że już jakiś czas jak się chodzi, już my akurat znamy to środowisko, dużo ludzi i mamy tych znajomych, ale jak wspominasz pierwszy taki plan, kiedy, czy czułeś się jakoś zakłopotany, zmieszany, jak to pani, czy to pamiętasz w ogóle?
Pamiętam, pamiętam, to było w 2004 roku. Tak głupio było, bo poszedłem, tu mi każą chodzić tak, tu mi każą chodzić inaczej. Tutaj mówią, że mam zmienić koszulę, że mam zmienić kurtkę. Aczkolwiek fajnie było, miło go bardzo wspominam. Nie pamiętam już tytułu tego serialu. Aczkolwiek też jedne z pierwszych moich były, to były pierwsze odcinki Usta Usta i Prosto w serce. No to już tego dawno nie ma. Ale sam fakt, że tych aktorów zobaczyłem, nie wiem, których wielbiłem z telewizji, no to sam fakt takiego dziwnego zachowania, no bo tu może było podejść, zdjęcie sobie zrobić, tutaj zagadać z tymi osobami.
Mhm.
Pamiętam, za mną Muchą na huśtawce siedziałem, długo rozmawiałem, no to tak wesoło było. Także miło się wspomina. Jakby było tak tragicznie, to bym nie przychodził do tej pory, bo już ponad 16 lat, tak?
No tak, to już kawałek spory czasu.
No.
No to ja jestem w porównaniu z tobą amator jeszcze, a czy były jakieś takie sytuacje z aktorami, które ktoś zapamiętałeś, gdzie może jakieś były spięcia, czy tam zachowywał się jakoś tak, no nie wiem, niemiło w stosunku do statystów na przykład, czy... No bo różnie tam się zdarzało na planach.
To znaczy nie będę wymieniał aktorów po nazwisku, ale zdarzają się aktorzy, którzy...
No nie, bo nie chodzi o nazwiska.
Dla mnie to jest przerost formy nad treścią, ponieważ no ja rozumiem, że on jest aktorem i gra, ale aktorstwo aktorstwem, ale bez statystów żaden film by nie powstał, tak? On powinien być wdzięczny, że statyści przychodzą za śmieszne stawki i robią mu tło do tego, co on robi, a nie on wyzywa statystów, wygania ich. Poza tym byłem ostatnio na planie u jednego pewnego reżysera filmów kryminalnych, no, który traktuje nie tyle ekipę jak śmieci, co i statystów traktuje jak śmieci. Wyzywa ich, przeklina na nich, wyrzuca z planu. Powiedziałem, że więcej do tego reżysera, choćby mi obiecywał główną rolę w filmie, nie pójdę. Ze względu na to, że trzeba mieć swój honor.
Okej, rozumiem. To może znajdziemy jeszcze jakiś inny punkcik za chwilę. No właśnie, to jest możliwość odwiedzania takich fajnych miejsc często. A powiedz mi jeszcze, zapytam o plany takie wyjazdowe. Czy uczestniczyłeś w jakichś wyjazdowych planach czasem?
Tak, tak, wielokrotnie. I do Modlina jeździliśmy, i do Radomia jeździliśmy, i do Łodzi jeździliśmy. Wszystko jest pięknie, ładnie do momentu, że nie liczy się czas i powrót z planu finansowo, tak?
A, no zgadza się, tak jest.
No właśnie, to jest kiepsko, że zabierają ludzi z Warszawy i człowiek jedzie nieraz po 2-3 godziny i nie dostaje za to pieniędzy. No to już jest...
Słyszymy pana na ujęciu.
Także Robercik, no ja super cieszę się, że zgodziłeś się być na naszym kanale naszej telewizji, bo to tak jakby zawsze powtarzam, że to my wszyscy razem, wszyscy statyści tworzymy tą telewizję, także to jest też i twoja telewizja. I jeszcze na koniec zapytam, może coś od siebie chciałbyś jeszcze powiedzieć, coś, co tam zapamiętałeś, co pamiętasz, czy chcesz coś przekazać?
Znaczy chcę przekazać wszystkim, żeby nie rezygnowali ze statystowania, żeby chodzili na nie, łapali te role, łapali epizody, żeby jak najwięcej mieli właśnie epizodów. No i żeby nie dawali się agencjom, tak? Żeby potrafili powiedzieć stop, jeżeli są wykorzystywani, bo agencja potrafi podwyższyć stawki, tylko ludzie muszą się temu postawić. Aczkolwiek nie ma co narzekać, tak?
No bo tak, ja właśnie słyszałem, że ostatnio na jakimś planie opiekunowie i tam koordynatorzy nie byli w stanie wyegzekwować jakichś tam godziwych warunków, a statyści gdzieś z produkcją udało im się to załatwić, także można, nie? Czasem.
To znaczy trzeba chcieć i zależy wszystko od opiekuna, bo są opiekunowie, którzy wszystko załatwią, a są opiekunowie, którzy przyjdą, odhaczą na liście i pójdą do barubusa.
No tak.
Także jest bardzo dużo agencji, z którymi cenię współpracę i nigdy ich nie wystawię, nawet jeżeli ktoś mi zaproponuje wyższą stawkę na innym planie i nie pójdę na to. Natomiast jest dużo agencji, którym odmówię, jak przyślą mi zapytanie, czy chcę iść na plan. Dlatego do wszystkich mówię, głowa do góry i do przodu. Nie ma co się zniechęcać. Są plany gorsze i są plany lepsze, ale ważne, że są.
No to super. Także to ważny przekaz i zachęta do tego, żeby gdzieś tam dbać o swoje sprawy, jeżeli jesteśmy niezadowoleni, żeby gdzieś tam interweniować i starać się w asertywny sposób rozmawiać. Robert, dzięki serdeczne za rozmowę.
Dzięki.
Myślę, że jeszcze nie jedna okazja będzie się spotkać w późniejszym czasie i będziemy mogli porozmawiać o tym, co się zmieniło i jakie zmiany zaszły w przyszłości. Od tej chwili, może już dzisiaj coś się stanie niesamowitego, o czym powiemy w następnym wejściu. Także dzięki, Robert.
Cuda się zdarzają.
<laughs> Dzięki serdeczne.
Dzięki.